Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks. Dzisiaj mam dla Was bitwę w moim wykonaniu również na czołgu ST-1. Mapa Erlenberg. Szansa na zwycięstwo no, prawie 70%, czyli wysoko strasznie. Trochę na początku zaspałem, tak gdzieś 20 sekund, ale to nic się nie stało przecież. Losowanie 3 dziewiątki. U przeciwniku są pomarańczowe, czyli jest dobrze, bo czołg jest ST-1 mocno opancerzony. Jedziemy sobie na lewą stronę, tam gdzie czołgi ciężkie. Jest type. Skupiam. Skupianie jest trochę długie. Weszło za mniej niż średnie. Byłem niezadowolony. Znów szukam przestrzału. Type ginie. 1-0. Jedziemy dalej. E50. Byłem trochę zdziwiony, że jakoś tak się mój team rozłożył tak się równomiernie, trochę na lewo, trochę środek, trochę prawo. Zwyczaj jest, że wszyscy lewo, albo wszyscy prawo i tam dwa czołgi na przykład na lewo lub na prawo. Ja to mamy pierwszego fraga. Ponad 600 damage'a już. To postanowiłem zaatakować tą E50. Widziałem tam tylko IS trzeci, który mnie może nie przebić nawet. Zapisałem jeszcze boczkiem się wystawił. Chciałem go skonfiskować, nie udało się. Pocisk poleciał w dolną płytę. Tutaj ten, jakbym zrobił tylko fraga, byłoby bardzo dobrze. Zobaczycie na końcu, co się stało. <clears throat> Jest IS-8, który kampi przy bazie. Bardzo dobry gracz. Druga flanka została zaatakowana. Ja też mogłem zabić go. A już wam uprzedzę, że mógł być metal pula. Ja raszuję dalej, nie ma co czekać. Przeciwnicy są po drugiej stronie. Raszuję na bazę, wiem, że tam tylko IS-8 jest, który się wyświecił.
5 do 6, przegrywamy jednym czołgiem. 1000 damage'a, jeden frag, mógł być już trzeci. Gdzieś przeciwnicy trochę źle zagrali, bo mają bronić bazę, a nie atakują. Jest AMX, popełnia błąd.
Wykończyliśmy go.
Kolejny fragens na moim koncie. Przeciwnicy chcą wykończyć te dwa biedne czołgi po prawej stronie. Jakby całkowicie olali bazę, którą mają bronić. Więc jedziemy dalej. 6 do 6, 1300 obrażeń, dwa fragi. Tego ISA 8 poluje, który był na bazie, na full HP. Już był, obieg walnął. Oczywiście nie pierdolę się, wyjeżdżam bokiem na niego.
To musiał poczuć.
Jest Tygrys dwójka, nie ma szans mnie Tygrys przebić. Chyba że na goldzie. No znów się nie pierdolę, bokiem wyjeżdżam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jest 8 spóźniona ma reakcję, więc mnie nie zabije. Czy widać, że jeszcze stokowy jest ten IS-8. Jest świecona arta. Chciałem ją jak najszybciej zabić.
Jednego mniej.
Trzeci fragens, już mogło być 5, jak pamiętamy. 2400 damage'a już. 7 do 9, przegrywamy dwoma czołgami. Kończy ISA 8, nie przebiłem go niestety. To mógł być już kolejny fragens. Już mamy 3. Jest Tygrys.
Dorwaliśmy go!
Pierwsze kółko. 9 do 9.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Jest Juru. Bez skupienia, taki szybki strzał.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jedzie AMX-ik. Już mogłoby już 8 być fragów, ale jest tylko 5. Żeby mógł być kolejny fragens, czyli już powinien mieć 9 fragów. Jakby to tylko działo było celniejsze trochę. A jakby się pocisk szybciej ładował. Ja ciągle kapuję bazę. A w tym momencie postanowiłem chyba wyjechać z bazy. Tak jest. No, postanowiłem na to z damage'a.
Jest Super Pershing się nawet nie wraca do bazy. Jest AMX wykończony. Nie miałem szans go zabić, tak więc nie liczę go jako mój fragens. Type nie obija. To jakaś próba kątowania. Tutaj na gęsi go postawiłem, jeszcze taranuję go. Tutaj postanowiłem lighta zabić, żeby mnie objechał, byłoby trochę kłopot bym miał.
Wykończyliśmy go.
To jest już szósty fragens. Mógł to być dziewiąty fragens.
Uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tutaj Type nie wiem, co próbuje, nie wychodzi mu to. I to mógł być już 10. fragens. Już bym miał medal pula. Więc został ostatni czołg Super Pers. Mam prawie 5000 damage'a, 7 fragów. Dobrze, że zdecydowałem się wyjechać z bazy. To przyspieszymy. Jest po drugiej stronie Super Pers. Bym miał szybszy czołg, bym go dogonił, bym go zabił. I tak jest gdzieś on schowany. I Super Pers mi go zabiera. Tak się kończy bitwa. Jeszcze screeny końcowe wam pokażę. Jest as pancerny, duży kaliber, specjalista, stalowa ściana, 4720 uszkodzeń, 1260 bazowego expa. To mogło być 10 fragów, mógł być medal pool. Medal poola, ale nie ma go. Prawie 2000 na klatę przyjętego. Tak więc taka bitewka. Ja się z wami żegnam. Na razie.